Cześć widzowie. Znowu jestem, wróciłem. I wracam z kolejnymi informacjami. Po tym miesiącu nienagrywania wróciłem. Tylko że nie w Minecrafcie, bo w Minecrafcie byłem ostatnio, jak kończyłem nagrywać przez ten miesiąc, a teraz jestem w Robloxie. W takim skinie. No tak, ogólnie to jednak nie wiem, czy będę nagrywał Minecrafta. Bo nie umiem, albo się nie dam. Ale mogę wam opowiedzieć, co się pozmieniało przez ten miesiąc, kiedy grałem na komputerze, a nie na konsoli, bo stało się dużo rzeczy już. Widzimy po gemach, że mam 75 milionów. Mam totalnie nowe konto, więc nie mam tu wszystkich krain, ale już jestem tutaj, tam daleko, tam jeszcze mnie nie ma. Nie zdobyłem tego jeszcze. Ale co zdobyłem? No co zdobyłem, drodzy widzowie? Co zdobyłem? Co tu się kryje? Titanic. Titanic się tu kryje. Zdobyłem Titanica, tu mój cały skład petów. Titanica i te parę huge, więc trochę się stało. Stało się trochę dużo się stało. No tak. Było parę eventów, oczywiście, w Pet Simulator tutaj. Takich o siłowaniu i nic specjalnego, więc nie ma za bardzo co opowiadać, o tym pewnie opowiem kiedyś. Ale no właśnie, no więc na razie będę nagrywał z Pet Simulatora, prawdopodobnie, i z Fortnite'a. Z Sackboya prawdopodobnie też. Niedługo. Z Minecrafta właśnie nie wiem, czy będę ogólnie nagrywał. Ale możliwe, że będę nagrywał z Minecrafta. No i teraz będą znowu te filmiki w miarę częściej, na pewno częściej niż miesiąc. Prawdopodobnie co najmniej co tydzień będzie chociaż jeden odcinek, nawet może częściej, bo z eventów będą odcinki. I to by było chyba na tyle, widzowie. Znowu powróciłem na YouTube'a, więc pa.